Dzień dobry, tu mamy auto, które ma 370 tysięcy na liczniku, w rzeczywistości może mieć troszkę więcej i mamy w niej taki problem. Generalnie wyskakuje błąd z ciśnienia oleju, czyli kończący się DD, ale oprócz tego błędu mamy też taki błąd, zbyt niskie ciśnienie oleju. Podpinałem komputer w czasie jazdy, maksymalnie miałem 3 bary, jest to troszkę za mało. Zaraz Wam pokażę, nawet nie pokażę, zaraz usłyszycie, jak głośno pracuje tutaj pompa oleju w tym silniku. To jest dw10f, 2-litrowy Mondeo, 150, 180, 210 koni, ta sama pompa, ten sam silnik. Rafał, odpal, pokażemy jak. Słyszycie taki hałas? To nie jest pasek osprzętu, to nie jest pasek alternatora, to nie jest rozrząd. Te dźwięki są z pompy oleju. Podnosimy auto, zrzucamy miskę, wymieniamy pompę oleju. Zobaczymy, co się w niej zepsuło. Gaś! Okej. No tu się nie da oszukać, że auto ma już naprawdę przebieg. Filtr oleju potrzebny Wam nowy. Zrzucamy olej calutki. Musimy odkręcić miskę olejową, żeby się dostać do pompy oleju. Miska olejowa jest na klucz 8 mm, tak więc jakiejś filozofii tutaj strasznie nie ma i wyprawy na księżyc nie. Zrzucamy olej. Ok. Już wiemy, ja wiem bynajmniej, zaraz wy się dowiecie, skąd było zbyt niskie ciśnienie oleju. Tu Wam pokazuję, jak jest miska źle zaprojektowana. Choćbyście chcieli spuścić ten olej, to się nie da. Zawsze zostaje około 0,7 pół litra. To jest jedna rzecz. Druga z ciekawostek. Kto wie, co to jest? Takie mamy rzeczy w smoku. Ja już wiem, co to jest. Wiem, co się posypało. Zalepiło całego smoka. Zobaczcie, calutkiego. Jest cały smok zalepiony o aluminium, ale aluminium nie zaciera silnika, to jest dobry objaw. Słuchajcie, rozsypał się napinacz łańcuszka rozrządu, ten co spina dwa wałki rozrządu, zalepił smoka. Smok nie mógł ciągnąć, dlatego mieliśmy zbyt niskie ciśnienie oleju. Dobra, auto na szczęście pali, odpala, ale ciekawe, czy się coś dostało do pompy. Chyba raczej nie, chociaż ona, słyszeliście jak chodzi. Albo wrażenie, że to ona, a u góry wałki tarły po aluminium i dlatego może tak coś strzelało. Generalnie uratowało się ten silnik, nie zatarł się, ale trzeba rozbierać górę, wyciągać wałki, zmieniać łańcuszek rozrządu z napinaczem.
Już Wam pokazuję, co tam w tej misce pływa. Jak się tu poszuka, to kawałki tego napinacza leżą dosyć takie sporawe. Zobaczcie, ile tego tu leży. Ok. Co się rozleciało? Nie wiem, czy widzicie. Przetarł się ślizg na napinaczu. Do takiego stopnia, że zaczął tam mielić jakieś aluminium jeszcze. Na szczęście jest aluminiowy. Tu macie cały ślizg. Tu macie dla poglądu napinacz, jak wygląda, który miał tam 350 tysięcy. I on się to po prostu w tym aucie przetarł. To auto ma 370 tysięcy i dziewiątki w PCM-ie. No to już nie muszę mówić, co się stało. Ok, miejmy nadzieję, że tylko zrobię górę. Tu myślę dać pompę z innego silnika, który miał dużo mniejszy przebieg. Miał po prostu pecha. Pompa jest w stanie idealnym. Od razu wymienić pompę. No i niestety lecimy z całym zestawem. Napinacz plus nowy łańcuszek. No nic. A z ciekawostek zobaczcie, jak jest miska źle skonstruowana. Zobaczcie, ile tu mamy oleju. To by było na dzisiaj tyle. Trzeba garnąć łańcuszki. Więc jak wiemy, co się zadziało z tym napinaczem, tego właśnie, tych wałków tam, że się rozleciał. Na szczęście nie zerwał łańcuszka, czyli jest szansa, że uratujemy, wszystko będzie spoko. Ale żeby się dostać do tego łańcuszka, no trzeba wszystko, całą tą elektronikę zdjąć, wyciągnąć pompę wakuum, wyciągnąć pompę CR-kę, wyciągnąć wtryskiwacze, zdjąć łapę silnika, dostać się do rozrządu, zdjąć pasek, żeby mieć jak wyciągnąć wałki rozrządu. Ok, lecimy z koksem. Ok, zrzuciłem pompę wakuum, wyciągnąłem pompę wtryskową, kasetę, ściągnąłem plastikową pokrywę zaworów i zobaczcie, jakie to było szczęście. Nie ma w ogóle ślizga. Ten ślizg wpadł tam na dół do silnika, zablokował pompę olejową, dlatego było zbyt niskie ciśnienie oleju. I to może uratowało sytuację, bo generalnie stąd nie było nic słychać. Tam na dole jeszcze jako tako rozciąga ten łańcuszek, chociaż widzicie, jak on tutaj lata. I tam jak wypada ten kołeczek, bloczy łańcuch, zrywa łańcuch. Tu takie idealnie. Mam nadzieję, że uratujemy ten silnik. Zresztą odpalać odpala, zobaczymy, czy go gdzieś tam nie porobiło, chociaż patrzę tutaj na wałeczki. No wygląda dosyć fajnie. Jak było niskie ciśnienie oleju, to podejrzewam, że auto szło w tryb awaryjny albo go gasiło, żeby go nie przyczeć, bo taka jest strategia w PCM-ie. Ok. Wtryski wyciągnięte, rozrząd zdjęty. Tutaj kiedyś chyba uszenia wymienione, bo widzę, że suchutko.
Generalnie wykręcone te prawie 40 śrub, jest multum tych śrubek. Teraz trzeba tutaj w to miejsce tutaj podważyć łyżeczką i odkleić tą pokrywę, bo ona jest na taki klej. Jeszcze sobie powyciągajcie podkładki pod kowadełka wtryskiwaczy, bo żeby nie wpadło do silnika, będzie problem. Generalnie mimo bardzo dużego przebiegu 370 tysięcy, o którym wiemy, a resztę nie wiemy, bo są dziewiątki w PCM-ie, to wałki są naprawdę w ładnym stanie, czyli ten olej tutaj jakoś docierał mimo tych 3 barów, nie porobił żadnych bruzd, tu jest bardzo fajnie, ale tu jest naprawdę dziwna awaria, tak dziwna awaria, że szok. To jest nowiutki napinacz, nowiutki. Tu mamy używany, wymieniany, około 300 tysięcy obrzucone, 350 jak się nie mylę. Jego naprawdę trzeba ścisnąć dobrze i on mega rozpycha wałki, dlatego one mają takie zabezpieczenie, to się później przekręca. Ale w tym przypadku jest coś dziwnego. Tu jest kawałek sprężyny, tu tego ślizga nie ma, tego górnego nie ma w ogóle. To wszystko spadło, poleciało tamtym otworem do miski olejowej, ale to jest tak dziwna awaria, że pękła po prostu sprężyna. Zobaczcie, tam są kawałki sprężyny. Nie wiem, czy ją wydobędę. O, tu jest kawałek sprężyny. Tu jest kawałek sprężyny. Pękła sprężyna w napinaczu. On był za luźny. Łańcuszek po nim skakał jak głupi i porozbijał ślizgi. Pierwszy raz widzę taką awarię, że się rozleciał napinacz przez to, że pękła sprężyna w środku. Zobaczcie, ona popękała w kilkunastu miejscach. Rozsypała się ta sprężyna, przez to przy odpaleniu ciśnienie oleju nie pompowało napinacza i skakał po nim łańcuch, porozbijał wszystko, a reszta tego napinacza wpadła tam głęboko w ten otwór, tam na dół do miski olejowej. No, generalnie tymi dziurkami macie zasilanie. Tutaj pod wałki i reszta wpływa tędy do silnika na dół. Ok. Jest szansa, że to poskładamy, damy nowe uszczelnienia, nowe uszczelki tutaj pod klawiaturę i ustawimy, będzie ładnie chodziło. Przy tym zabiegu, ja nie wiem, auto ma 370, o którym wiem, czy pompę oleju też nie zmienię na taką z dużo, dużo mniejszym przebiegiem. Z ciekawości specjalnie rozebrałem stary napinacz, który do końca pracował. Zobaczcie, jaka jest różnica między sprężynami.
O, ona jest taka, w środku ma więcej zwoi, ale zobaczcie, ile tutaj się porozsypywało tej sprężyny. Połowa tego, ona tu pękła i nie wiem, co się stało zresztą tej sprężyny. Będziemy szukać, a prawdopodobnie była w smoku, tak jak widzieliście na dole. Ok, tak z ciekawości. Złamał się tu w połowie. Ok, składam to. Generalnie to muszę powyciągać te popychacze, wziąć magnesik na pałąku, powyławiać te resztki sprężyny, to co zostało, wyczyścić cały ten olej tutaj stąd, zobaczyć, czy gdzieś jeszcze nie leżą różne rzeczy, żeby później nie było jakichś niespodzianek. Wiecie, że jak ustawiacie wałki rozrządu, ssący i wydechowy, tutaj macie takie wypustki, żeby na tą śrubę ułożyć. Wałki mają tutaj takie strzałeczki, jedna i druga strona, i tymi oczkami na łańcuszku, gdzie jest inny kolor, nawet fabryczny łańcuch też coś takiego posiada. Nie wiem, czy tu będzie widać. O, proszę bardzo. Też ma inny kolor ogniwka. Tymi ogniwkami układamy po prostu na te strzałeczki. I tak założone nie może być źle. Pospinane wałki, założony rozrząd. Nie wkładam wtryskiwaczy, bo idę wymienić pompę oleju. Zaleję olej i będę ręcznie kręcił, będzie mi się łatwiej kręciło bez pompy, bez tego, bez wtryskiwaczy, żeby ten olej pompa pociągnęła do góry. Nie chcę go odpalać, żeby... Generalnie silnik jest tam mega suchy, tak więc nie chciałbym, żeby się poprzycierało na dzień dobry, jeszcze nic nie widział. Ręcznie obrócę sobie silnikiem, żeby nowa pompa pociągnęła olej do góry. Oczywiście to miała być naprawa na 10 minut, wymiana tego zaworu tam u góry, ale wyszło jak wyszło. Słuchajcie, teraz tak. Żeby pompę odkręcić, to ona jest tu przykręcona kluczem 8 mm. Tam dalej tutaj jest drugi i tam jest trzeci. Ten łańcuszek na pompie, ten, on taki ma być. On ma być taki luźny. Do nich nie ma żadnych napinaczy. To jest coś normalnego, że one takie są, bo często mi piszecie, jak zmieniacie ten uszczelniacz z tej strony, że łańcuszek jest luźny. Taki jest ten łańcuszek. Taki sam jest też ten łańcuszek, jak jest dwulitrowy diesel w BMW. Okej, dobra, odkręcałem pompę, zobaczcie. To jest ta cała sprężyna, to wszystko, zobaczcie, ile tego jest. I ta pompa dawała dziwne dźwięki, ona strzelała, tak więc może coś do niej wpadło. Odepnę, zobaczymy tam jeszcze dalej głęboko w kanale. Ale widzę, że chyba się uratuje ten silnik. Prostowanie, klucz 10 mm tu jest z tej strony.
I tu jak ten, tu jest druga i tam u góry jest trzecia. I po prostu pompę zrzucacie sobie z tego łańcuszka, ona zejdzie. I a propos tego łańcuszka, to macie się czego cieszyć, bo na przykład 1.5 benzyna, ta poprawiona już z łańcuszkiem, bo był pasek mokry w kąpieli, wymienili go na łańcuszek, ale tu dalej został pasek, rozumiecie? Zobaczcie, tu jest miska olejowa w tych nowszych silnikach. To jest cały czas zanurzone w oleju, cały czas, bo praktycznie pod korek, pod to macie olej, to cały czas w oleju pracujecie i teraz sobie wyobraźcie, że Ford daje tu pasek. Gumowy pasek, taki jak na rozrząd kiedyś dawał. To słynne amerykańskie 2.7 biturbo też ma tu pasek, mimo tego, że jest łańcuszek u góry. Ta najtrudniejsza śruba jest w tamtym miejscu, tam u góry. Czyli tak, macie raz, dwa i tutaj trzy. I pompa bez problemu wam zejdzie. Pompa zdemontowana. Tu mam drugą, którą założę. Używaną, ale wiem z jakim przebiegiem, wiem, że jest pewna. Słuchajcie, jak odkręcicie te śrubki, te trzy, co wam pokazywałem, bez problemu wam przechylacie ją, schodzi, spada z niej łańcuszek. Dlatego łańcuszek jest taki luźny, że producent, podejrzewam, że przewidział, że kiedyś ktoś może zmieniać pompę oleju i nie dał mega napiętego łańcucha, bo byście wtedy tego nie zdjęli z tej zębatki i nie założyli. Teraz ciekawostek. Tu jak kręcę, czuję, mam naprawdę co jakiś czas mega wyraźny opór. Tak jakby coś tam się dostało jednak do tej pompy. Ta pompa chodzi elegancko, jest jednostajny oporek. I tu słyszę, jak ona próbuje zaciągać. Ok, co jest ciekawostek? Cały ten napinacz, całe to aluminium zostało tutaj w środku. Zalepiło smoka, dlatego nie było ciśnienia oleju. Słyszałem, że tam się te o-ringi tutaj potrafią też zepsuć, ale to są tylko opowieści. Nie mam tego jeszcze potwierdzonego. To naprawdę jest dziwna awaria. Ok. Dokręcamy szczuciem i tamtą tu. Upewnijcie się, że łańcuszek nie spadł z zębatki, że wszystko jest tak powinno być. Ok. Zakładamy nową uszczelkę na miskę. Czyścimy miskę. Wymieniamy filtr. Wymieniamy od razu ten zawór DD, bo podejrzewam, że nie bez powodu były też z niego błędy. Podejrzewam, że były przez to, ale jak już jest zawór i właściciel chce wymienić, to wymienię. Kręcić to na samej górze, potrzebna Wam jest taka dziesiątka, taka długa, mniej więcej na 4-5 cm. Na zaworze śmieci nie widać, tak więc chyba filtr i siatka zadziałało. Zrobiłem 20 obrotów silnikiem. Widać, że olej tędy się wypchnął i tędy, tak więc tu trochę zrobiłem manianę, bo nie podłożyłem nic, teraz będę musiał to umyć. Ale silnik lekko chodzi, głowica się nie blokuje, wszystko jest elegancko, tak więc teraz, no co, ustawiamy pompę, rozrząd na pompę, wkładamy pompę CRK, wkładamy pompę wakuum, składamy wtryski, składamy to w całość. Żyje, dobrze ma się, klepie jak typowe dw10f, ale nic nie stuka. Muszę dolać płynu, sprawdzić stan oleju, zagrzać go, przejechać się, zobaczyć, jakie jest ciśnienie na Forskanie. Zaraz Wam pokażę. Ok. Silnik odpala, jeździ. Po takim opcji trzeba zrobić w Forskanie resetowanie adaptacyjne odnośnie wałka, rozrządu. No i tu macie w zależności co było wymienione: łańcuch, czujnik położenia wałka, czyli te rzeczy jak ruszaliście, musicie to zrobić. Sam zapłon, startujemy procedurę. Tu się robi ładnie 5 sekund, mamy poczekać. Ok, wyłączyć zapłon i pewnie 30 sekund albo 40. 45 sekund. Ok, przeszło pomyślnie. Auto odpala od strzała. Tu macie ciśnienie oleju. Ono tak mryga, bo mam bezprzewodowy adapter i dlatego co jakiś czas są takie lagi. Ale normalnie jest 2,5-3 bara, dodam gazu, dochodzi do 6. Tak więc to jest w stanie bardzo dobrym. Wychodzi na to, że to auto będzie żyło. Jeżeli się podobało, dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, dajcie suba. Dziękuję, cześć Wam, hej!